Ksiądz Jacek Tabor, proboszcz parafii świętego Franciszka z Asyżu w Gdańsku, jednocześnie pomorski kapelan Lasów Państwowych i Myśliwych. Dzisiaj spotykamy się w Kartuzach. Do tej pory były to katedry przede wszystkim, a więc Pelplin, a więc Oliwa, a dzisiaj jesteśmy w terenie, w pięknej kolegiacie w Kartuzach na Hubertusie Pomorskim. O tyle to jest ważne dzisiaj, że dzisiaj przeżywamy stulecie P Z E U, czyli Polskiego Związku Łowieckiego, a kapelani zawsze towarzyszą ludziom, którzy są tak blisko natury, tak blisko tego, co jest ważne, a więc Bóg, który przychodzi poprzez las, poprzez zwierzęta, poprzez to wszystko, co, co jest tym wydarzeniem boskoludzkim w historii zbawienia. I dzisiaj cieszymy się, że możemy być w tej pięknej kolegiacie kartuskiej i tutaj rozpocząć te wielkie wydarzenie od Eucharystii.
Dariusz Drelich, wojewoda pomorski. Dzisiaj szczególnie w ważnym momencie się spotykamy, bo świętujemy dzisiaj Hubertusa, świętego Huberta, święto myśliwych, ale spotykamy się z myśliwymi, spotykamy się z leśnikami. Oni mają dla nas szczególne znaczenie, bo to nie tylko stulecie Związku, e, Polskiego Związku Łowieckiego. Od stu lat to właśnie to środowisko dba o dobrostan zwierząt, o to, żeby e, ta gospodarka była racjonalna. Podobnie jak leśnicy dbają o las, tak samo, tak samo myśliwi dbają o zwierzęta. I e, jesteśmy im za to wdzięczni, bo wiele mitów narosło e, wokół tego środowiska, ale pamiętajmy, to nie jest tylko dbanie o zwierzęta, to jest cała kultura łowiecka, to są, e, to są ceremonie takie jak msza, która przed chwilą się odbyła w takim ceremoniale myśliwskim. To jest częścią tej kultury myśliwskiej, to są przecież te piękne sygnały, to, to jest kuchnia, to jest wiele, wiele elementów, które się na to składa, to są To są sokoły, to są, to jest hodowla psów, więc widzimy, jak szeroko, jaki szeroki zakres obejmuje właśnie każdy myśliwy. W wielu aspektach musi być doskonały, można by powiedzieć. Bardzo trudno zdać te wszystkie kursy, egzaminy, żeby mieć świadomość, jak ważne jest dla nas natura, jak ważne jest, jak ważny jest las i to, co się to coś z tym lasem wiąże, a szczególnie dobrostan zwierząt. To jest ważne, bo to jest przede wszystkim cel myśliwych, dbanie o to, żeby, żeby te zwierzęta, które las zamieszkują, żeby one były chronione, żeby ich była optymalna liczba. To jest, można by powiedzieć, tak jak nasi rolnicy, jak hodowcy, to podobnie myśliwi, tylko że mają dużo trudniejsze zadanie, bo muszą zajmować się zwierzyną, która no, jest całkowicie na wolności.
Darz bór. Nazywam się Kazimierz Kraskowski, jestem przewodniczącym Komisji Kultury, Tradycji, Promocji Łowiectwa Zarządu Okręgowego w Gdańsku.
Kolega Andrzeja Chęca, członka Naczelnej Rady Łowieckiej
Proszę Państwa, znajdujemy się w tej chwili w Kartuzach, Parku Solidarności, a wróciliśmy przed chwilą z przepięknej mszy hubertowskiej w kolegiacie kartuskiej, kościele o ogromnej tradycji, historii, tak przepięknym, że po skończeniu mszy powiedzieliśmy sobie, że musimy tu jeszcze wrócić.
oraz kolegę Michała Laskę, przewodnicząca Naczelnej Rady Łowieckiej. Witam również księży kapelanów z Najświętszej Diecezji Pelplińskiej księdza Pawła i Andrzeja Kos oraz archidiecezji Gdańskiej księdza kanonika Jacka Taboraka.
To nie będzie ostatni Hubertus. Obchodzimy dzisiaj święto myśliwych. Rozpoczynamy w naszym gdańskim okręgu obchody święta naszego patrona, świętego Huberta.
Szanowni Państwo, koleżanki, koledzy, jest to dla nas wydarzenie
Święty Hubert to jest trzeciego listopada, ale już teraz zaczynają się uroczystości w kołach, zaczynają się uroczystości w okręgu, a wszystko to zakończymy w listopadzie dziesiątym, jedenastym, dwunastym mszami i koncertami, jak od trzynastu lat już to się dzieje. Uroczystość w Kartuzach zgromadziła, jak Państwo widzą, i wielką ilość pocztów sztandarowych naszych kół łowieckich. Dużo oficjeli przybyło na naszą uroczystość. Obchodzimy w tym roku stulecie Polskiego Związku Łowieckiego, a miasto Kartuzy obchodzą swoje stulecie. Jak gdyby te dwie uroczystości zostały dzisiaj połączone w sposób bardzo piękny. Bardzo się cieszymy z przybycia tyle gości i bardzo się cieszymy, że zawitało jak zwykle do nas Radio Głos, które nam towarzyszy już od wielu lat i za to jesteśmy bardzo, bardzo serdecznie wdzięczni.
Nadał prawa miejskie temu miastu.
Tomasz Sławiński, Koło Łowieckie Jeleń Gdańsk.
Tak wszystkie środowiska patriotyczne zjednoczyły się w dwudziestym trzecim roku, sto lat temu, żeby utworzyć jeden związek, jedną siłę.
Poluję od dwudziestu czterech lat. Z, oprócz tego, że poluję, hoduję psy myśliwskie, układam je, bo cóż znaczy polowanie bez psa?
I od stu lat tyle pokoleń tworzy tą piękną kulturę. Kulturę, w którą wpisane jest również to rozpoczęcie tego dzisiejszego naszego święta, właśnie mszą świętą.
Pies jest naszym pomocnikiem, jest naszym towarzyszem łowów.
Mszą świętą w ceremoniale myśliwskim, bardzo pięknym, zabrzmiały rok.
Nie wyobrażam sobie polowania na zwierzynę drobną bez psów. Pies jest również potrzebny do tego, żeby odszukać czasami postrzałki.
I też bardzo dziękuję księdzu arcybiskupowi za te, biskupowi za te piękne słowa, aby to, co przejęzyczenie było prorocze, za te piękne słowa w homilii, za to, co on powiedział i co my tu o, o czym wszystkim też myślimy, o tych mitach, o tych stereotypach, które są bardzo krzywdzące dla całego środowiska.
A polowanie to sens życia, że się tak wyrażę. Jest, pozwala również obcować z przyrodą, czerpać relaks z obcowania z przyrodą. A sam strzał to już jest ciężka praca,
Bo to przecież cała kultura myśliwska to wiąże się przede wszystkim z, tak jak leśnicy dbają o las, tak myśliwi dbają o dobrostan zwierząt.
a polowanie jest potrzebne po to, żeby oszczędzać pola, żeby mieć żywność tą, którą
O to, żeby one były zdrowe, żeby też dbać o populację, żeby chronić te chronione.
rośnie nam na polach, chronić uprawy i po to wszystko myśliwi prowadzą tą swoją pasję łowiecką.
Jak wiemy, dwudziestego pierwszego października na trzecie ogólnopolską, na trzecią ogólnopolską pielgrzymkę myśliwych na Łysą Górę, aby tam wspólnie o godzinie jedenastej podziękować również za sto lat Zjednoczonego Łowiectwa w Polsce.
Ja się nazywam Sylwia Garska-Chmarycz, jestem wicemasterszefem właśnie ziemi pomorskiej i chciałabym tu wam powiedzieć, że tutaj akurat dzisiaj jestem gościnnie z Polskim Związkiem Łowieckim. Będę gotowała, a już ugotowałam w zasadzie bigos, dziki bigos, bo jest on na dziczyźnie, na dziku i na jeleniu i mam nadzieję, że wszystkim będzie smakował i że wpasujemy się, że wszystkie cudowne właśnie gusta kulinarne, dzikie, dzikie.
Niech Wam Bóg darzy, a święty Hubert otacza wszelką opieką, tak w niej, w domu i w pracy. Darz Bór i szczęść Boże. Ksiądz Sylwester Dziedzic, kapelan krajowy Polskiego Związku Łowieckiego.
Jak wszyscy wiedzą, mięso z dziczyzny jest najbardziej zdrowym, najbardziej czystym, najmniej przetworzonym mięsem, dlatego będziemy je polecać, bo jest cudowne i teraz właśnie wychodzi na salony.
I burmistrza Kartuz, pana Mieczysława Grzegorza Gołuńskiego. Bardzo proszę.
Także moi drodzy, dziczyzna króluje na naszych stołach.
Proszę o zabranie głosu pana Piotra Korczaka, który poprowadzi tą część.